Witajcie, moi kochani. Dzisiaj do naszej oferty dołączy przepiękny Passat B7 z 2011 roku. Pod maską silnik 1.6 TDI o mocy 105 koni, godny następca silnika 1.9 TDI, jeszcze oszczędniejszy, jeszcze bardziej bezawaryjny. Multimedialna skórzana kierownica, 4 elektrycznie sterowane szyby, podgrzewane lusterka, oczywiście elektrycznie sterowane. Mamy dużą nawigację, mamy czujniki parkowania przód i tył, dwustrefową klimatyzację automatyczną, manualna sześciobiegowa skrzynia, auto hold, elektryczny hamulec ręczny, dużo poduszek powietrznych, wnętrze naprawdę w bardzo fajnym stanie utrzymane. Z tyłu oczywiście jest podłokietnik. Zobaczcie sobie stan wnętrza, 255 tysięcy oryginalnego przebiegu, w pełni potwierdzonego. Roleta bagażnika jest, fabryczne alufelgi są, relingi, piękny ciemnobrązowy kolor, tak zwany mokka, światła do jazdy dziennej, czujniki parkowania przód i tył, już mówiłem. Zapraszam Was do odwiedzenia naszej strony www.grandicars.pl. Trzymajcie się, cześć.